Witam w kolejnym odcinku audycji Kelthuz Mówi. Dzisiaj rant o przepisach ruchu drogowego. <laughs> Otóż e, zacząłem się bać prowadzić samochód e, z prostej przyczyny. Te nowe przepisy, które dają pieszym de facto pierwszeństwo na pasach, że zawsze piesi musi, mieli pierwszeństwo na pasach, tylko że teraz przepisy jeszcze nakładają na kierowców obowiązek jakby przepuszczenia e, pieszego, e, zatrzymania się przed przejściem, jeśli pieszy czeka na przejściu. Te przepisy spowodowały, że e, piesi zaczynają w ogóle wpierdalać się na pasy bez patrzenia. No i ostatnio miałem w jeden dzień prawie dwa przypadki, że rozjechałem po prostu kretyna, który bez patrzenia wszedł na pasy, a go w ogóle nie widziałem, bo się chował za znakiem czy za drzewem. Z daleka nie było chuja, żeby go zobaczyć, że on czeka na przejściu, a jak dojeżdżam, to on już kurwa już prawie mi pod koła wszedł. No ja na szczęście nie speeduję w mieście aż tak bardzo, więc zdążyłem się zatrzymać ledwo. Ale kurwa, po prostu to te przepisy tak komplikują mi teraz moje przyzwyczajenia, bo będę musiał je zmienić totalnie. Teraz muszę zwalniać de facto przed każdym przejściem dla pieszych, które nie jest sygnalizacją świetlną, bo nigdy nie wiadomo, czy jakaś kurwa nie wyjdzie mi na pasy bez patrzenia, bo dokładnie ci ludzie to robią teraz. Wyłażą bez patrzenia, po prostu jeb. Kurwa, myślą, że są nieśmiertelni, bo przepisy, tak, ustawa im gwarantuje to, że samochody zwolnią. Nie, kurwa, kutasie, nic ci to nie gwarantuje. Co najwyżej, kurwa, zostaniesz rozjechany na pasach, a kierowca pójdzie siedzieć. Ale ty zginiesz, bo nie masz szans z samochodem. No. Naprawdę, to jest, to są właśnie te unintended consequences tych, tych przepisów właśnie, że piesi czują się teraz nieśmiertelni i wychodzą, kurwa, bez patrzenia na pasy. A, a popatrzeć trzeba zawsze i zaczekać, aż samochody zwolnią, a nie wpierdalać się pod koła, bo któryś może w końcu nie zwolnić. No ale przeglądam statystyki, czy też doniesienia medialne i nie ma jakiejś plagi większej ilości ofiar na pasach, aczkolwiek piesi powodują nadal sporo wypadków właśnie przez wpierdalanie się na pasy. Natomiast nie, nie wzrósł yy, odsetek jakby wypadków spowodowanych przez pieszych, chyba że to jakoś teraz jest ukryte w statystykach.
Także mnie to dziwi trochę, ale to by znaczyło, że kierowcy są już tak cywilizowani, że się dostosowują do tych przepisów, a piesi nie. No cóż, zobaczymy po, po paru latach, jak, jak to, jakie to będzie miało skutki. Bo ten przepis jakby, no to jest taki typowy przepis właśnie epoki państwa opiekuńczego, że jakby ciężar, ciężar odpowiedzialności za pieszego przenosi na kierowcę, że w tym momencie to kierowca musi przepuścić pieszego koniecznie, nawet jak pieszy jeszcze nie jest na pasach, i wszelka wina, jeśli coś się stanie, jest zawsze na kierowcę. Czyli tutaj jakby no, kompletnie zdejmuje się odpowiedzialność z pieszego, odpowiedzialność również za jego własne życie, za jego własne decyzje w tym przypadku, choć, choćby na przykład poprzez bycie ostrożnym przy przekraczaniu jezdni, kurwa. Przecież pamiętam doskonale w przedszkolu, jak nas uczono przekraczać jezdnię. Najpierw się patrzysz w lewo, potem w prawo, potem jeszcze raz w lewo i dopiero wtedy wychodzisz na pasy. A nie, kurwa, głowa w smartfon albo w kapturze i jeb, jeb prosto pod koła. No, naprawdę, aż jestem zaskoczony, że nie ma plagi po prostu potrąceń teraz. No ale tak jak mówię, zobaczmy za, za parę lat, jak to się potoczy. Czy ten przepis był potrzebny, czy on był niezbędny? Nie sądzę. Na pewno to, że ogólnie liczba wypadków spada na przestrzeni lat, jest raczej właśnie tym, że spowodowana tym, że rośnie kultura jazdy i jakość samochodów. Nie ma już takiego odsetka samochodów ze słabymi hamulcami, że kierowcy są w stanie się zatrzymać szybko. Chyba tak. Ja pamiętam właśnie taką sytuację z pieszym. Taką właśnie typową sytuację z pieszym. To było pod koniec lat dziewięćdziesiątych albo w roku dwutysięcznym, na pewno pod koniec liceum, jak wracałem właśnie z kolegami ze szkoły chodnikiem przy ulicy Warszawskiej w Kielcach i na wysokości skrzyżowania z ulicą Wojewódzką jest przejście dla pieszych przez oba pasy jezdni. I to się zdarzyło, to co zaraz opiszę, na pasie tym bliższym stacji benzynowej i Politechniki. No więc jest grupa pieszych, przechodzi przez jezdnię, w tym taki jeden dziadek z drabiną długą, tak myślę, że metr, półtora metra mu wystawało z przodu tej drabiny, niósł ją tak dziarsko. Przechodził przez to przejście w grupie innych pieszych, on szedł na samym początku, samochody się zatrzymują, prawda? A po wewnętrznym pasie pruje Szybko samochód i się oczywiście kurwa nie zatrzymał, jak, jak inne samochody na innych pasach się zatrzymały przed przejściem. I normalnie z całą prędkością pierdolnął i akurat dziadek w, w, właśnie wchodził na ten pas z tą drabiną i był dosłownie pół kroku przed tym samochodem, jak ten samochód uderzył w to wystające półtora metra jego drabiny. I po prostu totalny, totalne, idealne ścięcie, ścinanie, po prostu z inżynierii materiałowej znacie to pojęcie ścinanie. Samochód ściął tą drabinę clean, czyściutkie ścięcie po prostu, a dziadek nawet nie drgnął generalnie. To po prostu no, coś niesamowitego, bo taka była ta siła uderzenia, że dziadkowi po prostu został kikut tej drabiny dosłownie, nic mu się nie stało. Mówię, był pół kroku przed śmiercią dosłownie na tym przejściu. Nie wiem, ta, ta siła uderzenia spowodowała, że chyba nawet te drzazgi poleciały w ogóle w stronę kierunku jazdy auta, więc dziadek nawet odpryskami nie dostał. No po prostu jakiś cud generalnie, że po prostu tylko drabina uległa ścięciu, a nie dziadka nogi. I oczywiście samochód się tam zatrzymał dwadzieścia metrów dalej, wychodzi z niego taki Janusz z wąsem i coś tam, a przepraszam. I po prostu kompletny absurd. I to był rok dwa tysiące, wrzesień chyba. Rok dwutysięczny we wrześniu, bo takie rzeczy jeszcze się w Polsce działy na przejściach, że kurwa jakieś jebane Janusze pruły zachodnimi autami po wewnętrznych pasach się nie, nie zatrzymywały przed przejściami dla pieszych, gdzie inne samochody się ewidentnie zatrzymywały. To co ten gość myślał, że on zdąży przejechać, zanim, zanim pieszy przejdzie? Przecież pieszy nie widzi samochodu, który pruje po wewnętrznym pasie. I tutaj właśnie tego typu zabójstw na pasach, morderstw de facto to było mord-, takie mord-, to, to trzeba nazwać morderstwem. No to było w Polsce w owym czasie właśnie na pewno sporo odsetek. A ten dziadek miał cholernego farta, że tylko mu tą drabinę rozjebało. Ja pierdolę. No, po prostu nadal mam ciary, jak to widzę. No to po prostu widziałem to naocznie. Kurde. No. Więc to nie przepisy uchronią tak, takich dziadków przed właśnie wypadkiem, takich ludzi, tylko jednak rozważna jazda i wyobraźnia, a tego się nie da zadekretować ustawą. Na przykład bardzo ryzykowną sytuacją jest, są skrzyżowania, gdzie samochód skręca z zewnętrznego właśnie pasa w, w prostopadłą ulicę na zielonym, a piesi nadal przechodzą przez jezdnię, bo są ludzie, kurwa, pozbawieni kompletnie wyobraźni, którzy skręcają wtedy i, i nie zdają sobie sprawy, że piesi jeszcze mogą przechodzić. Przecież ile, ile razy się jakiś samochód wpierdolił w pieszego. Przecież tak zginął założyciel portalu Metalside kropka p l, Krzysiek, dobrych parę lat temu, z ponad dziesięć lat temu. Właśnie tak zginął, przechodził sobie na przejściu i jakiś koleś skręcał i go jebnął, bo po prostu yy, nie wiem, czy go nie widział, bo coś go mogło zasłaniać, ale nie miał kompletnie wyobraźni ten kierowca, że są jeszcze pasy, kurwa, gdzie mogą być ludzie. No. I po stronie pieszego też tutaj jest problem, bo pieszy też nie jest w stanie przewidzieć, że coś nagle wjedzie mu zza węgła, jak będzie przechodził na pasach. Bo co, stanie, obejrzy się w lewo, obejrzy się w prawo i jeszcze raz obejrzy się w lewo, jak pani w przedszkolu przykazała, wejdzie na te pasy, a dopiero teraz wyjeżdża zza węgła koleś, który skręca z piskiem opon. I, i pięćdziesiąt na godzinę nawet może jechać, ale to, jest, to już wystarczy, żeby jednak zajebać go, gościa na pasach, no. No i co, tego, tego się ustawą nie wyeliminuje zmianą przepisów. No po prostu, no, trzeba być kurewsko uważnym, bo jednak spory odsetek ludzi kierujących pojazdami nie ma wyobraźni. Nie wiem, jak oni zdają prawko. No i teraz oczywiście przychodzi taki libertarianin i mówi, że państwo nie powinno zakazywać ludziom jeździć samochodami. Powinien to robić tylko właściciel drogi, czy właściciel ulicy. No i to jest nierozwiązywalny dylemat libertarian. Co zrobić z ulicami i, i prawem jazdy? Czy państwo powinno wydawać licencję na prowadzenie samochodów osobowych? Na pewno kodeks karny powinien jakiś jednak bardziej, bardziej właśnie uciążliwe kary za zabicie gościa na pasach jednak dawać. Ale to już jest, to jest już głębsza, głębsza historia. Czy właśnie koleś, który zabije komuś rodzica na pasach, powinien potem właśnie gnić w więzieniu jak za morderstwo, czy jednak odpracować tą karę zamienioną na jakiś ekwiwalent monetarny. A właśnie, żeby, żeby jakby spłacić rodzinie um, zabicie ich członka. No. To jest kwestia właśnie tego, czy kara powinna być punitywna, czy restytutywna, tak? Sprawiedliwość restytutywna. No właśnie libertarianie są, są zdania, przynajmniej w większości, że kary za tego typu właśnie uszczerbki na życiu i zdrowiu też powinny być restytutywne, nie, nie tylko właśnie za uszczerbki na własności czyjejś majątku. No.
Dobra, tyle jeśli chodzi o mój rant o jeżdżeniu po ulicach samochodem. E, może jakoś się przyzwyczaję na, w ciągu najbliższych miesięcy, że teraz przed każdym przejściem dla pieszych muszę zwalniać do trzydziestu na godzinę. E, teraz się zajmiemy znowu ciekawą sprawą. Otóż no, ostatnio po necie krąży zdjęcie Joe Bidena robiącego sobie selfika i ktoś na tło wrzucił właśnie notowania spółek giełdowych amerykańskich, które notują oczywiście spadki znaczne, więc cała tablica jest na czerwono i na, na tym tle Biden sobie robi selfika. Tak jakby kondycja giełdy amerykańskiej zależała od jakiegoś Joe Bidena, prezydenta, centralnego planisty. I ludzie, ludzie sobie to szerują i się podniecają tym, że patrzcie, jaki Biden zły prezydent, za Trumpa by na pewno byłoby lepiej. No nie, kurwa. To nie jest wina ani Bidena, że jest teraz znaczny spadek notowań spółek giełdowych. Giełda leci w dół generalnie, nie tylko giełda. I nie było zasługą Trumpa, że w latach dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym giełda notowała gigantyczne zyski. To była tylko i wyłącznie zasługa Rezerwy Federalnej, która wpompowała tyle pieniędza, pieniądza w gospodarkę, że ten pieniądz oczywiście trafił do spółek giełdowych w postaci taniego kredytu i to napompowało notowania akcji. Zresztą zawsze, gdy stopa procentowa idzie w dół, to wycena spółek giełdowych poprzez wzór na wycenę spółek giełdowych yy, rośnie po prostu, bo jest tańszy, tańszy kredyt, niższa stopa procentowa, więc przyszłe cash flowy, spodziewane cash flowy, przepływy pieniężne są wyżej wyceniane, skoro jest niższa procentowa stopa. A teraz jak Fed podwyższył nieco stopy i zapowiada dalsze podwyżki, to już te przyszłe przychody spółek już się nie malują tak różowo, bo są mniej warte teraz, jakby je zdyskontować tą wyższą stopą procentową. No i oczywiście droższy kredyt powoduje, że spółki, które nie przynoszą zysku przy tych wyższych stopach, przy droższym kredycie, no będą musiały zawiesić działalność, zbankrutować i to powoduje właśnie, że giełda leci w dół przy zapowiedzi kolejnych podwyżek stóp. No, giełda leci w dół, kryptowaluty lecą w dół, bo akurat kryptowaluty jako hedge przeciwko inflacji yy, rosną wtedy, kiedy stopy procentowe spadają. Prawda? Wtedy, kiedy jest spodziewana dopiero wyższa inflacja. A teraz jak już ta inflacja jest wysoka, no to teraz jest spodziewane, że decyzje Fedu spowodują jej spadek, więc te wszystkie właśnie hypowane hedge przeciwko inflacji typu Bitcoin i inne krypto muszą siłą rzeczy spadać. Złoto Nie spadło, nie zaliczyło takiego spadku jak, jak reszta aktywów. Trzyma się mocno, poziomu mniej więcej tysiąc osiemset pięćdziesiąt już od dwóch lat z wahaniami, ale trzyma właśnie się mocno. Aczkolwiek niewykluczone, że jednak też, też zaliczy spadek. Jeśli oczywiście rynek uwierzy, że będą dalsze podwyżki stóp procentowych Fedu i dolar się będzie dzięki temu umacniał. Zresztą dolar jest w tym momencie najmocniejszy od czterdziestu lat chyba nawet. To jest niesamowite. W tym momencie można, że Amerykanin może za swojego dolara, za swoje dolary kupić tanio euro, funta. Yy, może sobie pojechać na wakacje do Grecji właśnie. Wreszcie go stać. No i w tym samym czasie złotówka i inne waluty shitowych państw się bardzo osłabiła w stosunku właśnie do dolca, ale też na przykład franka szwajcarskiego. Także tutaj frankowicze dostają po chuju mocno. Czyli trend właśnie jest w tym momencie jest zupełnie odwrotny niż wcześniej, czyli aktywa lecą w dół, spółki, wyceny spółek, więc akcji lecą w dół. Następuje korekta po tym boomie pandemicznym w wyniku taniego pieniądza. Dolar się umacnia. Dolar jako rezerwowa waluta całego świata się umacnia, bo to spowodowane jest też właśnie wojną na Ukrainie, że jednak no, dolar jest najważniejszy, najbezpieczniejszy i on się umacnia. Mimo że jakby warunki amerykańskiej gospodarki wcale nie nastrajają optymistycznie, ponieważ nie, nie widzę żadnych jakby tutaj decyzji amerykańskiego kongresu, choćby dotyczące, dotyczące większej deregulacji, żeby zderegulować gospodarkę, żeby więcej wydobywać ropy, więcej kopać w ziemi w poszukiwaniu ropy, drillować, nie? Tutaj jeśli chodzi o te kwestie energetyczne, które są teraz kluczowe dla całego świata, nie ma żadnych posunięć sensownych. No mimo to dolar się umacnia. Tylko i wyłącznie na podstawie zapewnień tego, że Fed stłamsi inflację, co jest dosyć e, miernym zapewnieniem dla ludzi zapoznanych z teorią austriacką i zapoznanych z tym, jak wygląda stan finansów publicznych i zadłużenia Stanów Zjednoczonych Ameryki. Bo to już nie są takie czasy jak na przełomie lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych, kiedy Ameryce groził upadek dolara i podniesiono stopy do dwudziestu procent. Za czasów prezesury Paula Volckera jako szefa Fedu tak stłamszono wtedy kryzys stagflacyjny.
Ale oprócz tego po stronie ustawodawczej i administracyjnej deregulowano i to te deregulacje się zaczęły jeszcze za prezydentury Geralda Forda w siedemdziesiątym czwartym roku. Już wtedy był zespół deregulacyjny przygotowany. Potem został prezydentem Jimmy Carter i on kontynuował deregulację. Zderegulowano wtedy mnóstwo rzeczy. Linie lotnicze na przykład, nagle, nagle Amerykanie klasy średniej i niższej mogli latać samolotami na początku lat osiemdziesiątych już, bo zderegulowano właśnie transport lotniczy w Stanach Zjednoczonych. Dużo rzeczy wtedy zderegulowano, jeszcze Reagan też deregulował, obniżał też podatki i dopiero wtedy gospodarka ruszyła pomimo dwudziestoprocentowych, dwudziestoprocentowych stóp procentowych, które spowodowały przecież recesję na początku lat osiemdziesiątych, to jednak deregulacja zadziałała, że opłacało się prowadzić biznes, otwierać biznesy mimo drogiego kredytu. Czyli te wszystkie wydmuszki giełdowe wtedy zostały skorygowane, one upadły, a silny biznes finansowany z kapitału, a nie z kredytu był w stanie wtedy się rozwinąć. I zaczęły się, zaczęła się dekada lat osiemdziesiątych, no i potem dziewięćdziesiątych, które umocniły Amerykę gospodarczo mnóstwo. To samo się działo zresztą w Wielkiej Brytanii. Czy teraz to samo jest w stanie Rezerwa Federalna zrobić? Nie, ponieważ Stany Zjednoczone są zbyt zadłużone. Nie będą w stanie spłacić swojego zadłużenia, jeśli stopy procentowe jeszcze bardziej wzrosną. Więc Fed nie ma tak naprawdę narzędzi, żeby zatrzymać inflację i również później stagflację. No chyba że właśnie w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku prezydentem zostanie ktoś na tyle kompetentny, by przepchnąć drastyczny plan deregulacji i redukcji finansów, redukcji wydatków państwa. Ale wysoka inflacja będzie jeszcze przez lata no, niszczyła życie Amerykanów i również Polaków. Tak. Tutaj nie ma wątpliwości. Jeśli chodzi o Polskę, to jesteśmy w czarnej dupie, bo tutaj się nie da nic zrobić. Amerykanie mogą zderegulować kwestie energetyczne, mogą wydobywać więcej ropy i gazu ziemnego, a Polska, będąc w Unii Europejskiej, zgadzając się na dyktat właściwie polityki klimatycznej, nie jest w stanie tego zrobić. Nawet gdyby chciała, to nie będzie tutaj żadnego Eldorado gazu łupkowego w najbliższym czasie, nie będzie atomu w najbliższym czasie. Jesteśmy kurwa w czarnej dupie, jeśli chodzi o energię, a od cen energii, od jej dostępności zależy gro całej gospodarki i choćby poziomu, poziom cen konsumpcyjnych też od tego zależy. Naprawdę to, co nam Unia tutaj w K P O, w tym Krajowym Planie Odbudowy nakazuje, zresztą na co się PiS przecież sam zgodził, czyli na dalszą dekarbonizację gospodarki, to jest po prostu jakiś absurd w dzisiejszych czasach i naprawdę, proszę Państwa, Europa umiera. Co to niby miało być? Usunięcie samochodów spalinowych do dwa tysiące trzydziestego piątego, czy jakieś inne pierdoloty? Tak jak usuwano żarówki do dwa tysiące dwunastego? To jest właśnie kurwa Europa. Tak tutaj cytuję pana Janusza, bo znalazłem taki blog na Facebooku, popularny bardzo, jedenaście tysięcy, dwanaście tysięcy obserwujących prawie. Inna perspektywa rzeczywistości. Blog Radosława Kordowskiego. Kim jest Radosław Kordowski? On jest kucem wyglądającym jak Jezus, który założył polskiface kropka p l, ale na Facebooku normalnym też właśnie bloguje i ostatnio przypierdolił właśnie jakimś takim wpisem, że coś tam właśnie było o, o dużych wydatkach Polski na zbrojenia, że to super i w ogóle to dlatego, że P K B rósł i była inflacja, więc więcej podatków szło do budżetu państwa i dlatego mógł więcej wydać na zbrojenia. A tacy ludzie jak Korwin to by nie chcieli podatków i ciekawe, z czego by finansowali zbrojenia. No to ja się wkurwiłem, bo co prawda jebę po Korwinie, ale akurat tam, gdzie ma rację, to ma rację, trzeba mu ją zawsze przyznawać i zawsze go bronić przed właśnie takimi chujowymi zarzutami, jak ten Kordowski, który właśnie pierdoli, że Korwin chce wyeliminować podatki, jak to państwo bez podatków i to co byłyby zbrojenia. Przecież to są kurwa wierutne kłamstwa. Korwin nigdy nie chciał wyeliminowania podatków, dlatego libertarianie zawsze mieli z nim e, spinę o to. Korwin chciał niskich, prostych podatków, bezlitośnie egzekwowanych i ściąganych, które by szły właśnie na podstawowe funkcje państwa, a podstawową funkcją państwa jest obronność i Korwin przecież zapowiadał zawsze, że przynajmniej dwa razy większe wydatki na obronność i na służby, za co go przecież Sierpiński bardzo sekował, no bo jak to tak, jak będzie większe wydatki na służby, to będą bardziej prześladować nas, nie? Także Korwin zawsze był za zwiększeniem wydatków na obronność, na podstawowe funkcje państwa i żeby podatki właśnie były efektywne, niskie i proste, żeby w-, dzięki temu więcej można było na tą obronność wydawać, a mniej obciążać ludzi pracujących podatkami, które idą na jakieś gówno. Oczywiście Kordowski, jak mu to napisałem, to się zaczął, zaczął odwracać kota ogonem i nadal powtarzać, że przecież, no to jak, że Korwin przecież nie chce żadnych podatków. No to mu kurwa powtórzyłem to drugi raz, że łże, bo Korwin nigdzie się nie wypowiadał, że nie chce podatków.
I już tam kurwa więcej nie wróciłem na ten blog, może warto by tam zajrzeć. Po prostu, bo z takim kretynem to ja dawno nie, nie miałem do czynienia. Zwłaszcza, że on jest kucem i prawicowcem. Bo tam coś, coś tam wcześniej pisał często o, o, o tym, jak, jak, jakie to podejście prawicowe jest dobre. Także gość jest jakimś kurwa kucem yy, w ogóle antykorwinowym, czyli coś w rodzaju tych ludzi z M-Polska, czy coś w tym stylu. Yy, czyli generalnie gość jest pod, podpórką PiSu, no jakby nie było. Bo to jest, bo to, do, do, do tego to się wszystko, wszystko sprowadza. To są właśnie ludzie, którzy chcą zagospodarować prawicę, rozszerzyć jakby tą zjednoczoną prawicę i wyeliminować korwinizm. Właśnie mm, powtarzając te wierutne kłamstwa, choćby na tym, że Korwin to chce znieść wszystkie podatki, a więc znieść suwerenność państwa polskiego. Czy coś takiego właśnie. Przecież to Korwina projekt reformy podatków zdobył pierwszą nagrodę w konkursie w osiemdziesiątym dziewiątym roku. W konkursie organizowanym przez Uniwersytet Warszawski. Korwin tam to, tam ten projekt reformy podatkowej e, zgłosił pod egidą Instytutu Cybernetyki. I to jest, ten projekt podatkowy jest bardzo dobry. Znaczy, no w sensie sprawia, że podstawowe funkcje państwa są efektywnie finansowane. Jest tam podatek łanowy yy, od powierzchni na wojsko idący, podatek katastralny od wartości nieruchomości idący na policję, yy, no yy, i podatek pogłówny, który idzie na administrację, tak? Coś takiego. Pogłówny, czyli płacony w jednej wysokości od każdego obywatela. No oczywiście to nie jest system podatkowy libertariański, ani nawet, na, nawet podejrzewam, że Ayn Rand by się na taki system nie zgodziła, bo, były, bo są to podatki przymusowe, jakby nie było. Korwin jest w końcu zamordystą liberalnym. Są ściągane bezlitośnie takie podatki. Za uchylanie się grożą surowe kary. No ale to, to jest system właśnie, który w sposób efektywny finansuje wojsko, policję, sądownictwo i administrację bez nadmiernego obciążania obywateli. Na przykład obywatel, który ma, który nie ma nieruchomości, nie, nie ma ziemi, nie płaci za wojsko, bo wojsko nie ma go co bronić, nie? On nie ma ziemi do obrony. Ale na przykład jeśli ma mały domek w środku miasta, który jest drogi, no to płaci więcej w podatku katastralnym na policję, bo jego nieruchomość jest więcej warta, więc policja się musi bardziej starać bronić go przed łupieżcami. Powiedzmy, no nie wiem, tak, takie jest tłumaczenie, ty, racjonalizacja tego typu właśnie liczenia podatków. No i takie finansowanie jest zdecydowanie bardziej efektywne i bardziej sprawiedliwe niż to, co mamy teraz, gdzie tak naprawdę, kurwa, wszystko leci do wspólnego gara, a na armię, na obronność jakieś, jakieś tylko malutkie części idą, bo cała reszta leci na zmarnowanie. Ten Kordowski kuc jeszcze coś tam pierdolił, że i w ogóle w takiej wizji Korwina to przecież wszystko byłoby prywatne, szpitale i tak dalej. Ale przecież kurwa szpitale nie są finansowane z podatków i w tym momencie i tak większość zakładów opieki zdrowotnej jest niepubliczna i finansowana przez N F Z, który jest finansowany przez, ze składki zdrowotnej. Więc Kordowski jako typowy w ogóle yy, po prostu propagandysta yy, pisowski nawet nie wie, jak wygląda struktura finansów publicznych i nie wie, jakie jednostki są finansowane z podatków, a jakie nie. Czyli właśnie no to jest typowa nagonka antykorwinowa. Mam wrażenie, że właśnie ten Radosław Kordowski jest po prostu takim wystawionym przez Zjednoczoną Prawicę typem właśnie do zohydzania korwinizmu i w ogóle wolnego rynku, nie? Takim, który ma jakby usunąć wolny rynek, idee wolnorynkowe z, ze sfery prawicy. Także jebać go. Teraz tak, ja już będę kończył, ale mam nadzieję, że część z was bywa na grupce Nieprzyjaciele Niewoli, bo pojawił się bardzo fajny wątek o znanym jebawczaninie Mikołaju Kastorze Klubińskim, który gościł na naszych łamach jako temat kpin, no przynajmniej od samego początku audycji, nawet w co mi daje raka. Także zachęcam do zapoznania się z tym tematem na Nieprzyjaciołach Niewoli. To tyle. Udanej niedzieli.